No i co tam u mnie w nowym roku? Ano w nowym, jak to w starym. Yy, Meganka zimuje. W Megance wiosną będą robione pewne robótki. Zaprawki, nie zaprawki. Będzie daszek. Daszek będzie czyszczony, daszek będzie impregno, im, impregnowany. Język mi się aż plącze. I będzie jeszcze jedna robótka, ponieważ nie pokazuje temperatury na zegarach. Temperatury sil-, silnika, nie? Cieczy. A winny podejrzewam, że jest, że, że jest czujnik, który był... No Lunia już, już, już. Który jest w, w obudowie termostatu, tej nowej, co zakładałem w tamtym roku, ponieważ ta stara była... Zaraz coś ci dam, Lunia, uciekaj. Ponieważ w tej starej, no ta stara była roztegowana. Ukręciłem tam śruby, <laughs> nie, nie, nie śruby, inne rzeczy. I w tej niby nowej te wejście na tą kostkę jest uszkodzone i podejrzewam, że ten czujnik jest winien. Tu mam tą starą obudowę gdzieś. Pokażę wam, o co chodzi, nie? Tak, to jest ta stara obudowa. Nie? I tu jest ten czujniczek, nie? Ten czujniczek jest ogólnie wykręcany, wkręcany. I po prostu tu jest ta wtyczka dobra, nie? Jest bardzo dobra. I po prostu wykręcę ten czujniczek, ten. Wezmę jakieś naczynko.
Szklane. Wleję ciepłej wody, a, a najlepiej wrzątek. Otwiera się i zamyka się. Co chwilę wrzucę tą kartę, żeby się już nie zamykał się. I po prostu tak przetestuję. Wypnę kostkę z Meganki i po prostu przetestujemy, nie? Czy pokażę większą temperaturę, nie? No, obstawiam, że to jest to. Tam ciutkę niby ruszyło w górę, ale to nie jest to. I później już nie pokazywało. I podejrzewam właśnie, że to ten czujniczek, to, to musimy sobie ogarnąć. Co do Clio, to niech się robi ciepło, bo trzeba wymienić oliwkę już. Drugi raz. Pierwszy raz wymieniałem przy dwóch i pół, teraz już mam prawie dziewięć tysięcy. No, te kilometry to lecą, lecą, lecą momentalnie. Nie, nie, nie obejrzę się, a zaraz będzie dyszka. No, więc takie tu robótki na ten, na ten czas mnie czekają. A stary rok co? W starym roku, w ubiegłym roku to były nieszczęśliwe tutaj okoliczności. Najpierw padło Volvo, później osiemdziesiątka. I mam obecnie dwie nieruchomości. Pierwszą nieruchomością było Volvo, a drugim Audi. Ja pierdolę. No i przez tę sytuację, a jeszcze tutaj przecież szczury czy myszy przegryzły kable.
Może pokażę od razu. Tu są łapki na myszy, ponieważ kurwy myszy poprzegryzały mi przewody od dachu. Albo myszy, albo szczury, albo chuj wie co. Nie wiem. Od dachu, nie? I muszę daszek ręcznie otwierać, nie? Więc padło na fabrycznie nowy samochód. Póki co jestem zadowolony. Jest tanio, bo jest L P G. No, więc w starym roku podjąłem dużo bardzo ważnych decyzji. Żadnej z tych decyzji nie żałuję. No, może trochę za tą osiemdziesiątką mi, mi tęskno, bo naprawdę fajnie wyszła. No i się nie dziwię, że szybko się sprzedała się, nie? No, co do Volvo, no to było trochę więcej ekscesów, trochę dłużej to się zeszło się, no ale, ale teraz jest druga Renata, są dwie. To taki tutaj ode mnie newsowy odcinek, filmik znaczy się, i czekamy, niech się robi ciepło, bo będzie co robić. No i co nieco w, w Fieście jeszcze porobimy, bo też tam jest co, co nieco do ogarnięcia. No i co? Mimo że już jest końcówka stycznia, to życzę wszystkim wszystkiego najlepszego w nowym roku. Mam nadzieję, że często na kanale się będziemy widzieli się. I pozdrowionka, miłego dzionka dla wszystkich. Siemanko.